Witam Was bardzo serdecznie. Tematem dzisiejszego naszego odcinka będą elastyczne przewody hamulcowe. Uważam, że jest to bardzo niedoceniana część wyposażenia układu hamulcowego. Dlaczego tak uważam? Bo rzeczywiście jeszcze mechanicy, sprawdzając stan układu hamulcowego, patrzą, czy przewody sztywne nie są skorodowane, jak wygląda ich obwodowość, czy nie ma wycieków. To samo też sprawdzają stacje kontroli pojazdów. Natomiast elastyczne przewody hamulcowe powinny być wymieniane, a nie tylko poddawane oględzinom. Jeżeli weźmiemy oględziny, według nowej tabeli na stacji kontroli pojazdów przewód taki powinien być poddawany właśnie oględzinom i diagnosta powinien sprawdzić, w jakim on jest stanie. Czy nie ma spękań, porowatości powierzchni, przetarć mechanicznych, wycieków na miejscach łączenia z częściami metalowymi i jeżeli takie występują, auto nie powinno poruszać się po naszych drogach. Natomiast w warsztatach my tak naprawdę podczas wymiany klocków, tarcz patrzymy na ten przewód, widzimy, jest cały, klient nie zgłasza problemu. Producenci takich przewodów określają, co jaki czas taki przewód hamulcowy powinien być wymieniony bez względu na jego stan. Chyba że jego stan wcześniej pokazywał, że on nadaje się do wymiany. I podają producenci, tak jak w wypadku ATE, między 6 a 9 rokiem produkcji, bez względu na jego stan ma być wymieniony. 6-9 lat zależy też od typu wężyka. 6, 7 generacji czy 9 generacji. Czy jest z dodatkiem EPDM, czy PTFE. To już są rzeczywiście przewody, które zawierają rurki teflonowe i one wystarczają nawet na te okresy, interwały wymiany 9 lat. Natomiast jeżeli my w warsztacie sprawdzimy i taki przewód rzeczywiście delikatnie zegniemy, ma jakiekolwiek spękania, spęcznienia, tak, czy wycieki płynu, przetarcia mechaniczne, my powinniśmy taki przewód wymienić natychmiast. Uważajcie, bo często przy przewodach elastycznych, gdzie jest mnóstwo takich odbojników, które mają ograniczyć możliwość przecierania tego przewodu lub w uchwytach metalowych, w których są trzymane te przewody, możemy nie zobaczyć uszkodzenia. Powinniśmy, moi drodzy, tam szczególnie gdzie są te obejmy trzymające przewód, zsunąć i zobaczyć, jak wygląda pod tą obejmą gumową przewód. Tutaj bardzo często dochodzi do przetarć, spulchnień i niektórzy producenci samochodów dają na to nawet szczególne noty techniczne. Ja wiem, że to są tylko hamulce, tylko w układzie hamulcowym mówimy o bardzo dużych ciśnieniach, bo przy normalnych hamowaniach, takie w trybie miejskim, mamy 20, 60, 70 bar.
W układzie hamulcowym. Jeżeli mamy hamowanie gwałtowne, dynamiczne hamowanie, to nam ciśnienie wzrasta 130-160 barów w układzie hamulcowym. Co by się stało, jeżeli by doszło właśnie do uszkodzenia elastycznego przewodu hamulcowego? Tracimy możliwość zatrzymania pojazdu. Oczywiście auto zaczyna nam się w trybie awaryjnym, bo mamy dwuobwodowe układy hamulcowe, ale ta droga zatrzymania czy droga hamowania wzrośnie nam bardzo. Co więcej, może dojść w przypadku połączeń układów hamulcowych po przekątnej do zarzucania pojazdem. Szczególnie ma to znaczenie w okresie zimowym, no bo wtedy rzeczywiście to auto nam zmieni totalnie tor jazdy i będziemy mieli problem. Pamiętajcie o tym, wy jako klienci zwracajcie uwagę w warsztatach, a warsztatu zachęcam do tego, żeby podczas oględzin układu hamulcowego, wymiany tarcz, klocków sprawdzać jakość i stan tych przewodów hamulcowych elastycznych. Zapomniałbym Wam powiedzieć o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, mianowicie przewody hamulcowe oprócz tego, że po zamontowaniu do samochodu mają swój okres takiej przydatności, tak? Musimy pamiętać, że same przewody jako nowe też mają datę, po przekroczeniu której taki przewód nie powinien być zamontowany do pojazdu. Określa się na 5 lat od daty produkcji takiego przewodu. Moi drodzy, w tabeli, która się pojawi tutaj, zobaczycie, jak rozkrosować datę produkcji nowego przewodu hamulcowego od ATE. I zakładam, że wszyscy producenci na rynku aftermarketowym też określają datę produkcji. Pamiętajcie, 5 lat od daty produkcji możemy taki przewód traktować jako nowy. 5 lat. Powyżej tej daty nie montujemy. Zwrócić uwagę sprzedawcy.